Dzień dobry, witam Państwa w Filharmonii Kaszubskiej. Jak zwykle przygotowaliśmy dla Państwa szereg interesujących wydarzeń. Po długim zamknięciu Filharmonii nadal niestety nie mamy koncertów i spektakli, ale dokładamy wszelkich starań, żeby zapewnić Państwu ciekawe formy obcowania z kulturą. Kino w Filharmonii Kaszubskiej przygotowało atrakcyjny repertuar filmowy, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Dla najmłodszych wspaniałe animacje, dla miłośników mocnych wrażeń trzymające w napięciu thrillery i horrory, a dla spragnionych śmiechu przezabawne komedie. W naszej ofercie znajdują się też wspaniałe wystawy, na przykład fotografii Patrycji Kruk. Osoby śledzące nasze media społecznościowe wiedzą z całą pewnością, jak wyjątkowe kadry uwiecznia w swoim obiektywie Patrycja. W foyer prezentowana jest wystawa zdjęć tancerek Teatru Tańca Saraswati oraz jego założycielki Jesze Sangmo. Sierpień upływał nam co roku pod znakiem potańcówki miejskiej. W tym roku niestety potańcówka w tradycyjnej formie nie odbędzie się, ale by otrzeć łzy jej miłośnikom oraz umożliwić wszystkim choć w jakiejś formie podróż w czasie, przygotowaliśmy inne atrakcje, na przykład prezentowaną w przestrzeni foyer wystawę starych pocztówek i widokówek z Wejherowa. To element projektu Kolekcje. Pocztówki te pochodzą ze zbiorów Alfonsa Gruby, miłośnika historii Wejherowa i członka Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Spacerując po Wejherowie piętnastego sierpnia będzie można spotkać wędrownych grajków wykonujących najpopularniejsze szlagiery okresu międzywojnia oraz utwory inspirowane tym czasem. A może wcale nie trzeba będzie wychodzić z domu, bo grajkowie zawitają na Państwa osiedla, tak by można było posłuchać ich z balkonu. To nie wszystkie atrakcje. Zachęcamy też do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Planujemy dla Państwa szereg konkursów związanych z potańcówką miejską. Niestety nie spotkamy się tłumnie na rynku, jak to miało miejsce co roku, ale na pewno wiele atrakcyjnych form dla uczczenia tej, tego wydarzenia dla Państwa przygotowaliśmy. Zachęcamy do odwiedzin kina w Filharmonii Kaszubskiej oraz do wybrania się na wystawy, które dla Państwa przygotowujemy.